Witajcie, kochani, to ja, Uparciuch, który za wszelką cenę chce Was przekonać do pomocy naszym polskim dzieciom w imieniu Engina. Wierzę, że dla niego pomoc oznacza otworzyć serce dla wszystkich potrzebujących bez względu na narodowość. Jeśli widzimy człowieka, którego talent i pasja do pracy przynosi innym radość, to po prostu nie sposób go nie podziwiać. Praca uszlachetnia, a jeśli ją kochasz, to da ci satysfakcję i dalszy cel w życiu. Engin to wie. Oglądam po raz któryś z kolei jego filmy i seriale i coraz bardziej podziwiam jego kunszt aktorski. Co mówi o sobie? Naprawdę nie mam nic do ukrycia. Codziennie wstaję rano i chodzę do pracy jak każdy. A fani o nim? Engin Akyürek, aktor, którego talent i geniusz aktorski nas zachwyca. On przekazuje duszę, życie i serce do każdej postaci, którą gra. Autentyczny, szczery i lojalny, skromny, szlachetny i prosty. Wszyscy rozpływamy się nad jego talentem i urodą. Piękne brązowe oczy, ciepły uśmiech na fotce Engina z samego rana zapowiada dla mnie piękny dzień. Ja tak czuję, a wy? Ale wróćmy do marudzenia. Kochani, program Pajacyk, pamiętacie? Wpłacamy pieniążki na konto fundacji z dopiskiem Program Pajacyk, urodziny Engin Akyürek. Dane do przelewu są w tym filmiku i na stronie na Facebooku, którą założyłam. Strona ma nazwę Engin Akyürek, myślnik, urodzinowy prezent. Trwa tam odliczanie dni do jego urodzin, trochę fotek i ciekawostek. Nie zapomnijcie polubić stronę. A, dziękuję kochani za odsłony moich filmików. Mam nadzieję, że dotarły do większej ilości polskich fanów i osiągnęły swój cel. Teraz jak zawsze. Engin Bey, jesteśmy tu w Polsce, podziwiamy Cię i kochamy. Uśmiechnij się do nas, a poczujemy to w sercu. Polska Cię pozdrawia.